Baczność. Proszę o wprowadzenie sztandaru. Do hymnu. Po hymnie spocznij.
Spotkaliśmy się dzisiaj, aby przeżyć wspólnie chwilę refleksji nad trzema majowymi dniami. Każde z tych świąt ma inną wymowę, inny charakter, czego innego dotyczy. Każde tym się wyróżnia, że bez względu na okoliczności niesie wartości własne, uniwersalne, często piękne, mądre, bardzo poważne, pełne zadumy i refleksji nad czasem minionym oraz obecnym. A teraz oddaję już głos waszym kolegom i koleżankom.
Zacznijmy nietypowo. Od środka, czyli 2 maja. To dzień symbolu narodowego naszej flagi. Dlaczego jest tak ważny, odpowiedzą Wam nasi uczniowie klasy trzeciej słowami wiersza Zofy Tyszkiewicz Święto Flagi.
Nowy dzień świąteczny mamy, 2 maja, to dzień flagi. Choć historia barw jest stara, to dopiero teraz flaga doczekała takiej chwili, w której ją radośnie czcimy.
Biel od orła i pogoni, czerwień z tarczy tła pochodzi, a że godło jest ważniejsze, stąd też biel ma miejsce pierwsze. Jest od góry barwą flagi, w dole prawie czerwień mamy.
Z nią od wieków naród kroczy,
Jest gdzie łzy i gdzie krew broczy. Przez zabory wojna świata zawsze bliska jest Polaka.
Ciesz się, flago, a my z tobą, godnie uniesione czoło, ufne myśli i nadzieja, duma serca nam rozwiera.
Nasze barwy narodowe przed wiekami ustalone, barwy herbów Polski, Litwy na sztandarach nam zakwitły.
Nasza flaga znakiem Unii, historycznej państw komunii, bo Królestwo Kongresowe z Księstwem Litwy nią złączone.
Z nią radości, święta, hejnał, z nią też Polska niepodległa, z nią do Unii, z własnym świętem, tak los sprawił, niepojęte.
Bez względu na to, czy w Polsce będą się odbywały mniej lub bardziej huczne obchody pierwszomajowego święta, nikt nie może zanegować wartości ludzkiej pracy. Im bardziej jest ona złożona, tym więcej musimy umieć. W tym celu uczymy się, chodzimy do różnych szkół. Przecież tak naprawdę nie wiadomo wcale, co w życiu nas czeka. Może każdy z nas wyrośnie na wielkiego człowieka.
Reformy Sejmu i Konstytucja miały na celu wzmocnienie wewnętrzne kraju, przywrócenie jego dawnej świetności. Autorami ustawy rządowej, bo taką nadano nazwę Konstytucji 3 maja, byli Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski i Hugo Kołłątaj.
Maj, rocznica pięknych serc. Maj, rocznica pięknych myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przyszli. Choć przeminął dawny wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz w przeszłości czerpał siły.
W tych ciemnościach jasnych chwil, kiedy miłość pobratała w jedną całość Polski stany, miłość ponad wszystko trwała tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy.
Cześć oddaję złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy.
Pisarz tamtych czasów Julian Ursyn Niemcewicz w swej sztuce Powrót posła pisał otwarcie. Ten to nieszczęsny nierząd, to Sejmów zrywanie, kraj zgubiło, ściągnęło obce panowanie. Te zaborów, te srogich klęsk naszych przyczyną i my sami byliśmy nieszczęść naszych winą. Gnijące w zbytkach, lenistwie i biesiad zwyczaju, myśleliśmy o sobie, a nigdy o kraju.
Dnia 3 maja, już od rana, Plac Zamkowy był ośrodkiem politycznej mobilizacji. Kołłątaj pobudził mieszczan warszawskich, którzy tłumnie zgromadzili się koło Zamku Królewskiego i dostępu do niego bronili, głośno wołając: „Wiwat Konstytucja!” Wraz z pospólstwem Warszawy i skupionym wojskiem witali w ustawie rządowej pierwszy większy wyłom w feudalnym ustroju państwa.
Opozycjonistów było niewielu. Lud, stojąc na dziedzińcach, przybrał wobec nich groźną postawę.
Ileż barwnych i miłych sercu obrazów z polskiej literatury kojarzy się z dniem 3 maja w naszej pamięci narodowej, choćby ten z koncertu Jankiela w Panu Tadeuszu Adama Mickiewicza.
Razem ze strun wiela buchnął dźwięk, jakby cała janczarska kapela ozwała się z dzwonkami, z zelami, z bębenki. Brzmi polonez 3 maja, skoczne dźwięki. Radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją. Lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły, w owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzono z narodem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano: „Wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany”.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Braci naszych cisnął, jedno w ręku króla spała, a tym trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj, maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj, maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj w dniu 3 maja, który wolność nam zwiastuje, wyszła już ciebie uzbraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj, maj, piękny
U Polaków błogi raj.
Konstytucja 3 maja była pierwszą w Europie, a drugą na świecie po Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Obowiązywała tylko 15 miesięcy.
Na dłużej nie pozwoliła Rosja, która już w roku 1793 dokonała drugiego rozbioru Polski. Ustawa ta miała jednak ogromne znaczenie. Wywołała w kraju i za granicą wiele przychylnych ocen.
Obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja wiążą się nierozerwalnie z podobnymi jak przed laty dążeniami do odbudowy i umocnienia ojczyzny, uporządkowaniu w niej wszelkich spraw na demokratycznych zasadach ku dobru ogólnemu, z pragnieniem dołączenia do wolnych, żyjących w bezpieczeństwie i dostatku narodów Europy. To także możliwość dla każdego z nas, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jestem patriotą?
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Prosimy o zabranie głosu panią dyrektor Lilę Kluzę-Howin.
Tak jak dzisiaj wybrzmiało, mamy trzy ważne święta, bo mamy święto pracy, mamy święto flagi i obchodzimy święto Konstytucji 3 maja. Ja, tak jak rok temu przyniosłam tutaj, wygląda nie na niepozorną, małą książeczkę, ale jak bardzo, bardzo ważną. Bo słuchajcie, to, że dzisiaj się spotykamy tutaj, to, że możemy świętować te wszystkie święta, tak? Że możemy dzisiaj być w szkole, w tym miejscu, też jest zagwarantowane tutaj, w tej konstytucji. Bo to tutaj jest napisane, że wszyscy, że wy, teraz jako uczniowie, my kiedyś jako uczniowie mamy prawo właśnie do nauki, ale mamy też obowiązek uczyć się do 18 roku życia. Tutaj też jest to zapisane. I to, że ta nauka dla was jest bezpłatna, nie jest to takie oczywiste, wbrew pozorom, jak nam się wydaje. Jesteśmy do tego przyzwyczajeni, traktujemy to jako codzienność. Niemniej to właśnie ta konstytucja gwarantuje, że tutaj, że w Polsce możemy się dzisiaj tutaj spotkać w ten dzisiejszy dzień i to świętować.
Jest to, tak jak powiedziałam wcześniej, bardzo ważna uroczystość. Cieszę się, że mogliśmy się spotkać dzisiaj i wszyscy razem posłuchać pięknego apelu, mieć refleksję nad tymi trzema świętami, ale też nad tym, jakim ja, jakim każdy z Was jest patriotą, jak czujecie się tutaj w kraju. Ja wczoraj pomyślałam, myśląc o dzisiejszym apelu, przypomniała mi się jedna myśl, jak lubię wyjeżdżać, lubię podróżować, lubię zwiedzać. Mam nadzieję, że też tak macie, bo trzeba poznawać też inne kraje, inne obyczaje. Ale za każdym razem, jak przekraczam granicę polską w tę stronę, odczuwam ulgę i czuję, że jestem w domu. Wcale nie muszę otworzyć drzwi własnego domu, żeby czuć, że jestem w domu. I dla mnie to jest patriotyzm. To, że przekraczając właśnie granicę Polski, jestem już u siebie. I tego Wam życzę, więc delektujcie się, cieszcie się tymi świętami i cieszcie się, że mamy tak ważny dokument, który pozwala Wam, nam wszystkim na to, żebyśmy mogli się czuć tutaj dobrze, bezpiecznie, żebyśmy czuli się wolni i żebyśmy się czuli równi, bo to też jest bardzo ważne i to tutaj jest zapisane. Życzę wszystkiego dobrego i jeszcze raz pięknie dziękuję za przygotowanie dzisiejszego apelu. Dziękuję.